Cześć, jestem Livia. Klasa 5A chciałaby Wam przedstawić scenkę, w której dowiecie się, dlaczego warto uczyć się języka angielskiego i jak mierzy się wzrost w Wielkiej Brytanii. Zapraszamy.
Patrz, fajna dziewczyna.
Fajna?
No, chodź, poznamy się. Cześć, jak masz na imię?
Oh, I'm sorry, I don't speak Polish. You speak English?
Ty, po jakiemu to?
A skąd mam wiedzieć? Chyba po angielsku, bo powiedziała sorry.
A, no to spoko, przecież w szkole uczymy się angielskiego. Hej, I Mateusz, you?
Oh, hi Mateusz, I'm Veronica. Nice to meet you.
Ty, jak ona powiedziała i co ona chce?
Zrozumiałem tylko, że to Weronika.
Zaraz se poradzimy. Marcin? Cześć, jesteś w domu? Stoimy prawie pod twoim blokiem, zejdziesz na chwilę? Sprawa jest. Super. Spoko, czekamy. Z Szymonem. Okej. No, załatwione.
Siemka, co tam?
Widzisz tą dziewczynę? Fajna, nie?
Fajna?
No, ale jest problem, mówi po angielsku.
Ale przecież w szkole uczymy się angielskiego.
No właśnie, dlatego spytaj jej, jak ma na imię.
A ty nie możesz?
Chyba ma jakiś akcent nie taki, żeby nie zrozumiała.
Jak nie? Przecież mówiła, że Weronika.
Ale coś jeszcze gadała.
Hi, my name is Marcin. What's your name?
I'm Veronica. Nice to meet you.
Nice to meet you too. These are my friends, Szymon and Mateusz.
Nice to meet you boys.
I co mówi?
To Weronika, przedstawiłem jej was i mówi, że miło was poznać.
Wiedziałem, że jej się spodoba.
Weronika, where are you from?
London.
What are you doing in Wałbrzych?
I came here to do some sightseeing.
Ty, Marcin, o czym ty z nią gadasz? Pamiętaj, że to ja pierwszy ją zobaczyłem.
Mówi, że jest z Londynu i że przyjechał pozwiedzać.
Aha, to masz szczęście.
Ty, Mateusz, jakaś ona mała jest.
No.
Wszystkie Angielki są takie niskie?
Tam na pewno jeszcze urośnie. Spytaj ją, ile ma wzrostu.
Weronika, how tall are you?
4 foot 4.
4 stopy 4 cale.
Że jak?
No w Wielkiej Brytanii tak podają wzrost.
Chłopaki, co wy robicie?
Sprawdź, ile ma teraz ma stóp.
Ale stopy to taka brytyjska miara długości, jak nasze centymetry. Tego się tak nie mierzy.
Nie? No to jak? Ile Weronika ma w końcu wzrostu?
Zaraz się dowiecie, znam kogoś, kto wam to wytłumaczy.
Dziwni są ci Brytyjczycy. Nie chcą zrezygnować ze swoich funtów na rzecz euro. Z uporem jeżdżą lewą stroną ulicy, odległości liczą w milach, a dzieci ważą w funtach. Mimo że od 140 lat w Wielkiej Brytanii obowiązuje system metryczny, Brytyjczycy wciąż używają większości jednostek systemu angielskiego, między innymi stóp do mierzenia wzrostu, tak jak zrobiła to Weronika. Jedna stopa to dokładnie 30,48 cm, czyli 12 cali. Jeden cal liczy 2,54 cm. Żeby było łatwiej obliczać, zaokrąglimy sobie stopę do 30,5 cm, a cal do 2,5 cm. Weronika powiedziała Wam, że ma 4 stopy, 4 cale. Policzmy zatem, ile to centymetrów. 4 stopy to 122 cm. 4 cale to 10 cm. 10 cm dodać 122 cm równa się 132 cm. Znaczy, że Weronika ma 132 cm.
To jest ode mnie niższe o 13 centymetrów. Ja mam 1,55 m. Ile to będzie w stopach i calach?
Policzmy. 5 stóp to 152,5 cm. Do 155 brakuje nam 2,5 cm, czyli dokładnie 1 cal. Znaczy, że masz 5 stóp 1 cal.
O, to w stopach i calach też jestem niższy od Weroniki.
A może ktoś z Was chciałby się dowiedzieć, ile mam wzrostu w stopach i calach?